Cześć. Kiedy dzisiaj myślałem o tym, że minął równo miesiąc od czasu, kiedy się widzieliśmy tutaj wszyscy, przypomniał mi się piękny, smutny wiersz. Lekko go sparafrazuję. Nie widziałem was już od miesiąca. I nic. Jestem może bledszy, trochę śpiący, trochę bardziej milczący. Lecz widać można żyć bez powietrza. To nieprawda. Nie można. Czekam na was. Nie powiem nic więcej ponad to, co mówiłem do tej pory, bo niewiele się zmieniło. Bardzo chcę, żebyście już tu wrócili, żebyście byli niesforni, żebyście robili kłopoty. Musimy jeszcze tylko trochę poczekać. Bądźcie zdrowi i pamiętajcie, mamy pewien cel. Brodą w wirusa. Uważajcie na siebie. Trzymajcie się, cześć.